Tutaj siedzę, tak? Tu sobie siedzę. Ale sobie siedzę, no. Nie płaci mi to. Się płaci podatku, bo przecież podatkuję. No, dzień dobry, witamy. Po nocy idziemy sobie ulicą. Słuchajcie, jaką wspaniałą rzeczą są te paczkomaty. Niedziela, w nocy, wieczór. Chcę wysłać paczkę. Słuchajcie, nie muszę czekać do następnego dnia, tylko sobie wysyłam dziś. <laughs> Ale wieczór, fajny wieczór się zrobił, taki, nie ma wiatru. Ciepło w miarę, ale coś zapowiadają od wtorku ochłodzenie, że ma być gdzieś koło plus 8 tylko. No, to jest marzec, nie? To jeszcze, słuchajcie, jeszcze wiosny nie ma. No, po prostu już lepiej, żeby teraz było chłodno, niż potem, żeby wiosna miała się tak znowu, nie wiem, do maja, żeby zima do maja miała trwać, żeby wiosna się tak cofała, nie? Wycofywała. Dobra, muszę iść. To jest.
Ale słuchajcie, ruch samochodów. Ohoho. No. Właśnie, dużo samochodów jeździ, nie wiem, wracają skądś te auta. Gdzieś jadą po nocy, nie wiem, o co chodzi. No i to jest takie wieczór spokojny, niedzielny, jutro nowy tydzień się zaczyna. Trzeba jakoś funkcjonować, nie? Jutro będę miał światłowód założony do internetu, to będzie lepszy internet będę miał wreszcie. Kościółek. Takie witraże. O. Takie witraże w kościółku. No dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, świeci się ten kapliczka. Kapliczka jest przy kościele z zeszłego roku. Nowa kapliczka. Tu kościółek. O kurczę blade, kto tu zrobił ten próg? Dobra. No idę do paczkomatu. No właśnie, słuchajcie. O, coś biją dzwonek. Która to godzina jest? Dzwonek, dzwon bije. Siema. Nic, co się robi? No nic, idę po prostu. Idę sobie do paczkomatu i sobie rozmawiam, no. Tak jak zwykle w tej godzinie. No w tej godzinie to sobie możemy są rozmowy o Wrocławiu i nie tylko, o wszystkim. Wrocław i okolice i wszystko. A ja jestem we Wrocławiu, idę sobie jedną z ulic wrocławskich do paczkomatu. No. YouTube promuje co chwila moje live'y i codziennie nowe osoby przychodzą. Bardzo jestem zadowolony. Wszystkich witam tutaj.
Witam, zapraszam do rozmowy na każdy temat o Wrocławiu. Jak zwykle, ale nie tylko. Jak ktoś ma coś innego do powiedzenia, też może powiedzieć. No. Także idę sobie jeszcze no 200 metrów mi zostało. Albo 300 metrów, nie wiem, coś koło tego. No tak, bo to jest fabryczna. Kurwa, jeden i drugi, kurwa. Się pierdolę. Co za gówno. Nie mogę. Szóstka w totka. No. To jest Wrocław, fabryczna, osiedle Oporów. No. To jest ulica Morelowskiego. Weterynarz. A, bo mi tu jadą po mnie, no. Prawie mi po nie przejedzie. <laughs> Prawie po mnie nie przejechał. Jakiś autobusik. Jakaś marszrutka, czy coś, jak to się tam nazywa. Autobusik taki, kurde. No prosto na mnie, no. Jaki koleś, no. <laughs> Albo nie mam cierpliwości już do tego miasta. Kurde. Droga pusta, nic nie jedzie, a on prosto w ciebie wjeżdża. Pierdolę. Chodź. No. Tak to jest. Wstrętne miasto, kurde. Wyprowadzam się stąd. Nie no, żartuję, ale nie lubię takich historii. Taki to jest. Taki mały autobusik stoi. Sytuacja zmusiła mnie do przeprowadzki do Krakowa. 7 lat mieszkałeś w tym. No, ja mieszkam, długo mieszkam we Wrocławiu. Nigdy nie mieszkałem w Krakowie, akurat to nie wiem, ale we Wrocławiu długo, długo, długo. Czasami mam już dość tego Wrocławia, czasami nie. Różnie bywa. Gęsi lecą. Dobra, wrzucimy tą paczkę. O. Paczkę wrzucimy.
No. Tak, zobaczymy ile. Całość trwała 16 sekund. No i paczka nadana. Pyk. Bardzo mi się podoba ta opcja nadawania przez paczkomat. No, ja powiem szczerze tak. Wrocław ma dużo zalet, ale ma też sporo wad. Najgorsze teraz są dziury w ulicach. Straszne są po prostu. Po zimie. Coś masakrycznego. Coś masakrycznego. Gdzie nie jedziesz, to jakieś dziury nowe powstają. Potem to łatają, ale to jest bez końca, nie? To tak... Ja się czasami zastanawiam, czy ten asfalt, czy te technologie budowy dróg tak specjalnie nie są zrobione, żeby to tylko starczało na taki czas, powiedzmy, do gwarancji, tak? Jakieś tam, bo to też są jakieś tam gwarancje, nie? Na to, ale... I potem ma się to rozwalać. Bo to cały czas się interes kręci, no co, no taka prawda, nie? Czy jakieś tam inne elementy infrastruktury, no one się strasznie sypią przecież. Po pewnym czasie. To ja widzę, jak to wygląda. Dziadostwo. No tak. A remonty ulic są non-stop we Wrocławiu. Ja wiem, że to cały czas się zużywa, tak? Bo są warunki meteorologiczne określone, tak? Kurde. Ja pierdolę. Ja pierdolę, co oni tam smażą? Ej. Kurde. Ale daje coś. Nie wierzę, ale za... Coś to się smaży. Ale taki zapach, słuchajcie. O matko. Taki zapach idzie, jakby kurde ktoś smażył jakieś tosty. Tosty z serem i z pieczarkami, ale takimi jakimiś, nie wiem, starymi. Jak to daje? Kurde, na noc smażą ci jakieś tosty, kurde. Idę stąd, ja pierdzielę. Nie wierzę, no. Kurde, ale głodny się zrobiłem. Jakieś stare tosty, kurde. Czekajcie, światło zapalę, bo ciemno. O, dobra. Idę skrótem. No to w gówno jakieś nie wdepną, kurde. Za przeproszeniem oczywiście. Normalnie ktoś tosty smaży, ej. Tosty smażą, słuchajcie. No, po nocy. Tosty. No powaga. Kurde, a na całą okolicę idzie taki zapach. Tosty z serem i z pieczarkami takie, kurde. Ale normalnie tak daje. Pierdziele, to ludzie tak smażą, rozumiesz? Dobra, to nieważne. O kurde. Idę skrótem takim.
Tego skrótu kiedyś nie było. Teraz jest. Znaczy on tu już jest od dawna, nie? Bo tu jak szkoła zbudowali 20 lat temu, to <laughs> dalej śmierdzi. Kurde, całą okolicę ktoś normalnie zapach tostów puścił. Ale daje, Boże. Kurwa, już z 200 metrów stąd dalej czuję te tosty. No i właśnie Wrocław ma ten mankament, nie? Te dziury. Otwierają nowe ulice i niektóre rzeczywiście są super rozwiązaniem. Są takie miejsca, gdzie korki były, a teraz nie ma, ale też jest dużo miejsc, gdzie wręcz przeciwnie, tak? Nie było, a są. Więc tak wychodzi na zero pewnie ogólnie. No i to mniej więcej tak wygląda w Wrocławiu. Ja to najbardziej lubię jeździć autem przez Wrocław między 10 a 13. To są najlepsze godziny, chociaż ostatnio takich korków dużych nie było. Na szczęście dawno nie stałem w dużych korkach. Są takie miejsca, gdzie są przejazdy kolejowe w mieście i bywa, że na przykład na Sołtysowicach jest taki przejazd, to tam się stoi czasami tyle czasu, bo tam jest ileś torów i jedzie pasażerski w jedną, potem na przykład w drugą, potem nagle pojedzie towarowy i tam naprawdę się czasami stoi długo, taka seria czasem jest. No. To jest Wrocław właśnie. No słuchajcie, nie można powiedzieć, tu nie jest źle w Wrocławiu, nie? Tylko tu pogoda, tu klimat jest słaby, tak? Wrocławski, uwarunkowania wrocławskie takie nad tą Odrą, to jest wilgotno dosyć, jest tak. Nie jest to taki do końca dobry klimat, nie? Takie warunki terenu są takie nizinne bardzo, znaczy równinne, tak? Nad samą rzeką Wrocław leży, nad Odrą, nad dopływami. No to tak nie zawsze to jest takie sprzyjające, nie? Także my jesteśmy w Dolinie Ślęzy. Ten Oporów leży. Znaczy ja lubię Ślęzę jako rzeka, fajna jest, ładne tereny są nad rzeką, ale to powietrze takie dość wilgotno tu jest. Takie ciężkie powietrze jest. Ciężkie powietrze. No. Jak sobie chodzę wieczorem, trochę trzeba sobie pospacerować po tego. Zjadłem dzisiaj 250 kalorii. Po obiedzie dodatkowe czekolady. 4 bryłki czekolady zjadłem. No i porąbało mnie zupełnie. Ja muszę to spalić teraz, nie? Bo to jest tragedia po prostu. Czekolada fajna jest, nie? Bo ona tam zawiera jakąś teobrominę czy coś takiego i ona tak pozytywnie wpływa na nas.
No ale to są kalorie, nie? 250 kalorii. Strasznie dużo. To jest, czuję się, jakbym ważył z 5 kilo więcej. Kurczę. Człowiek nie może być taki ciężki, nie? Bo to jest niezdrowo. Otyłość jest niezdrowa. Znaczy ja nie jestem otyły, ale to naprawdę niewiele trzeba, tak? Żeby być grubym. Jak beczka. Nie chcę być grubym. Zobaczymy jakieś książki, czy są fajne. Wampiry Diares. Wampiry Diares. Jakie wampiry? Dzienniki wampira. <laughs> Dobra, mi to tam potrzebne, także. Vampire. Jest tu kto? Widzę, że jest trochę osób, a się nikt nie wypowiada. Monologuje, tak? Niech ktoś coś... Zapraszam do wypowiedzi. Jak ktoś ma ochotę, może się wypowiedzieć, ale nie musi. No i to takie właśnie wieczorne rozważania. Słuchajcie. Dobra, robię reset, słuchajcie. Muszę mały reset zrobić. Zaraz wracam. Dobra, nikogo nie ma.